W działaniach Krzysztofa Matyjaszczyka dostrzegam mnóstwo analogii związanych ze mną. On, jak i ja, pracujemy w Warszawie. On jest bardzo znanym młodym politykiem. Ja jestem, <laughs> mogę powiedzieć jeszcze, młodym dziennikarzem. Ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że bardzo często spotykamy się na ulicach Częstochowy, bo on i ja wiemy dokładnie, że Częstochowa wymaga zmian. Nie interesuje mnie tak naprawdę, z jakiej jest opcji politycznej. Ważne jest, jakim jest człowiekiem. A wiem, że chciałby zrobić wiele dla naszego rodzinnego miasta, dla Częstochowy. Dlatego popieram Krzysztofa Matyjaszczyka. Obudźmy energię Częstochowy.
Obudźmy energię Częstochowy. Czas na zmiany.